No i tutaj kolega nam pomoże wsparcie z liną, bo tutaj mamy pięć sześć me-, pięć metrów na dół, także żeby się podtrzymywać niekoniecznie tych prętów, co czasami odlatują nawet, to po prostu lepiej się przytrzymać liny.
No i tak jak widzieliście, tak jak słyszeliście, na ekstremum prawdopodobnie się nie zdecyduje. Natomiast są filmy na YouTubie i one będą dopięte do map, już są do, dodane do map o tym, jak właśnie się przechodzi tą część ekstremalną.
Woda, wiadomo już, a tam można zawrócić z powrotem, nawet tam nie ma problemu, nie?
Ja się czołgać dzisiaj w tym błocie nie zamierzam.
Tylko tam później idziemy.
No i tutaj mam okazję nagrać zejście do P Z W, P Z W osiemset sześćdziesiąt trzy, ale to na zejściu się nie skończy. Tam tyle ludzi zeszło, że będę tutaj miał wypas nagrywając, jak będą się wspinać z powrotem, bo zejść łatwo, a wyjść <laughs> na powierzchnię, jak wiadomo, trudniej.
Jechał na tarczy, a teraz wraca z tarczą. Jechał samochodem i wraca teraz jako pasażer.
No i dobra, teraz będzie ktoś wychodził.
Jechał sto pięćdziesiąt kilometrów chyba auto.
Tak, tak, i tam do przodu zobaczysz.
Film z wnętrza jest udostępniony autorstwa Dawida Maleszki, także ja nie muszę być tym, który będzie nagrywał. Pokażę tutaj tylko takie coś, jakie to są zmagania przy wychodzeniu z tego obiektu. Ale tutaj młody chłopak jak kozica, kurde, po tych betonach. On by sobie dał radę bez liny nawet.
Wyżej rękę, wyżej. Jeszcze kawałek wyżej. O tak.
I teraz pytanie, czy dodatkowy, czy nie?
Da radę, ale
Dodatkowym utrudnieniem jest to, że padało i wszystko, wszystko jest teraz śliskie.
Co, będziesz po drodze spał teraz, nie? Akumulatory rozładowane.
<laughs> Tarcza, celownica na, te, <laughs> tarcza na plecach. Na polowanie nie ma, nie ma co się wybierać, bo myśliwy go zaraz ustrzeli. No i tutaj mamy zawodnika, który, proszę bardzo, bez asekuracji linowej wchodzi. Także zas-, to zasługuje na brawa. Dlaczego nikt nie klaszcze jeszcze? <laughs> No i to nie jedyny zawodnik bez asekuracji linowej. Mamy i drugiego bohatera. Proszę bardzo.
Nie jadł się obiadu.
Ale, ale zawał to niekoniecznie musi być serce, bo może być jeszcze zawał kichy stolcowej.
No. Nie, nie, taki zawał też nie. Goły ci tam przeszli, jeden próbował? Nie. Ja by to jadę spróbować, spróbuję, nie? Weszłem człowiek do połowy, głowa przeszła i koniec, nie? One No nie, no bary mi nie przeszły.
Ale jak głowa przejdzie, to i wszystko przejdzie.
Jednak głowę mam
Nie mówią, że jak dupa przejdzie, to wszystko przejdzie. <laughs> Trzeba było zacząć od drugiej strony.
Nie no, jak, jak Się dziecko, jak się dziecko rodzi, to było głowa, więc głowa przejdzie, to reszta pójdzie, ale później w życiu dorosłym jest odwrotnie.
No.
I co, warto było?
No warto.
No.
Chociaż zobaczyć, bo...
Przeszedłem prawie do końca, ale tam się cofali, to już nie mogłem dalej iść.
A gdzie do, do tej wody?
Nie, do wody nie. Aż tak daleko nie. No. Ale warto było. Chwila, przytrzymasz, ja zaraz tam wezmę.
Teraz nie wiem jak to wejść, to jest.
I za to tam wejdzie wszędzie.
No, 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 na kuckę.
Ona to tam się wślizgnie jak glizda.
O, dobra. Latareczkę wezmę.
Czekaj, ci rzucę ją.
No nie wiem, czy tak, czy tak, nie, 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 może tutaj sięgnę.
Tak?
O, dobra, dzięki. O, dzięki.
Czekamy, jakby nam mieli coś dać, nie? Nie, nie. Ale siła nie, wybuchu jest... Ja Poczekaj, no, jak najwyżej, jak najwyżej rękoma.
Fotoreporterzy.
To
Nie, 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 to nic nie pomoże.
Właśnie dla takich momentów właśnie warto mieć kamerę.
I teraz prawa noga, do góry. O, tak.
Dla...
No, i tak samo, wysoko ręce. Martyna zaakceptowała zdjęcie.
No. O kurwa, ja nie mogę.
Pomóż, Piotrek.
Gdzie on jest? No dobra. A, zszedł. Żeby tam mi się nie zgubił znowu w tym piasku.
Na smyczy przypiął.
Na drabinkę? Na, na pręt albo na to. I teraz już tu, prawą nogę.
Naprawdę? A to gdzie on je zgubił?
Tam zaraz się tam w tym drugim wyjściu.
I łatwo, nie? Jak się wysoko ręce da.
Nie? A tak, I tam musiał mu wypaść.
Jak najwyżej ręce, żeby ręce podciągnęły się tą wysokość.
Ty dobrze Wynurkował potem, by ta linę by trzeba było.
Gosia, oczep się. Oczep się.
Ja się nie odczepię, bo ja się czołgam w wodzie. I idę tego się
Bez kitu byśmy nie wrócili.
Tylko wykręci się. Tylko było sześć osób.